Dzień dobry. Już dawno opuściliśmy Fonsagradę, ale było tak ciemno w lesie, że nie było jak nagrywać, a teraz wyszliśmy z lasu i proszę, proszę. Za mną wschodzi słońce, oświetla tutaj szczyty przede mną. Kolorowa mgła, fioletowo-różowo, czerwono-żółta. Wiatraki tam majaczą za nią, a my idziemy dalej. Właściwie idziemy w tą mgłę, do tego lasu. Bardzo malownicze, chociaż wszyscy fotografują akurat słońce, które jest za nami, a nie to, co się dzieje przed nami, co uważam za dużo lepsze. Tu typowo galicyjskie, galicyjski pejzaż, krówki. Teraz pewnie do samego Santiago będą nam towarzyszyły. One i ich zapach. To mam coś szczęście do takich ujęć. Dobra. <laughs> Ale a propos zapachu. Pode mną spał Niemiec. A, taki wyglądał jak brudny święty Mikołaj. Taka broda i tak dalej. Śmierdział, chyba się nie umył. Od kilku dni się chyba nie mył. A wczoraj się nie umył na pewno. I wszyscy mówili: słuchaj, zmień se łóżko, bo wczoraj spał z nami i dwadzieścia czy tam trzydzieści osób w ogóle nie zmrużyło oka, tak chrapał. No ale stwierdziłem, że mam dobre stopery, to nie będę się tym przejmował. Stopery mam dobre. W zasadzie nie słyszałem tego chrapania, które było pół metra niżej. Ale pan za każdym wciągnięciem powietrza dostawał jakiegoś nerwowego tiku. Czułem się jak na łodzi podczas sztormu. Całe łóżko chodziło. A więc po wpół do jedenastej razem z Izydorem <laughs> zabraliśmy nasze materace i poszliśmy spać na korytarzu. I nie powiem, ale była to jedna z lepszych, lepszych nocy na Camino, mimo że całą noc świeciło się światło, którego nie dało się zgasić. Ale obaj jesteśmy zadowoleni, bo e, było cicho. Także Niemcy, nie wiem, myjcie się, pilnujcie się, a nie zadowoleni, że obudziliście całą albergę. No nieładnie.
Okazuje się, że ta dziwna mgła to nie mgła, tylko pożar. Ten tutaj. Pali się kawałek lasu, pali się kawałek łąki. I ta chmura idzie, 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 idzie. I to widzieliśmy. I dlatego było tak kolorowo, kiedy schodziło słońce. Pożar obserwujemy mniej więcej od siódmej rano. Jest dziewiąta trzydzieści i był dopiero pierwszy śmigłowiec z wodą, który to gasił. Gdzieś tam, gdzieś tam słychać wozy strażackie, syreny. Także w wyjątkowo hiszpańskim stylu gaszą te pożary. Nigdy w życiu, nigdy w życiu nie byłem na takim podejściu. Nigdy w życiu nie byłem bardziej zmęczony i cały mokry. Po prostu leje się. O, nie wiem, czy to widać, ja to bardziej nagrywam, żeby samemu to potem zobaczyć. O Jezu. Ach, po prostu tragedia to podejście, ale widoczek ładny tam z tyłu. Zara, zara, zara. Cały czas mgła. Ach, nie wiem, która jest godzina, to nieważne. Po prostu to chyba jest ostatnie podejście dnia dzisiejszego. Teraz już tylko w dół. Miejmy nadzieję. Może to jest również ostatnie takie poważne podejście na tym Camino, ale słyszę to od czterech dni. Gorzej, gorzej już było, gorzej już było, gorzej już było. No więc może jeszcze będzie gorzej. <laughs> Ale dajemy radę.
Mira, el caracol. Eh, eh, take a photograph, please.
No ja nagrywam wideo.
Yeah, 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 yeah.
Mamy ślimaka w tym. To w ciągu dnia była mgła, a teraz nie powiem, żebyśmy my nie robili zadymki. Kori gotuje, Jacek asystuje, ja jestem od kręcenia filmu. Tam zostało otwarte wino. Izydoro jest od wina i od miksowania. To jest yy, Cocinero D J.
Cocinero es, cocinero es de Mario.
Ja myślałem, że już będzie jedzone, ale jeszcze chwilę poczekamy.